To jest właśnie prawdziwy flagowiec Xiaomi, a nie żadna popierdółka, który okazuje się, że może być w tym roku najlepszy na rynku. Naprawdę. Miał to nie być taki klasyczny test, miałem pewne rzeczy pominąć, żeby skupić się na aparacie, ale okazuje się, że nie da się w tym smartfonie nic pominąć. Po prostu on jest bardzo, bardzo ciekawy.
Xiaomi 14 Ultra jest fotosmartfonem lub smart aparatem. Nie wiem, czy to drugie określenie bardziej do niego nie pasuje. Ogromny zestaw obiektywów zajmuje prawie połowę obudowy. Do tego wystaje bardzo znacząco i środek ciężkości tego smartfona jest bardzo wysoko, więc i chwyt jest nietypowy i trzeba się do tego przyzwyczaić. Plecki z ekoskóry, ramka metalowa naciągnięta trochę na tył, do tego wodoszczelność IP68, lekko zagięte ekrany po każdej ze stron, również na dole i górze, daje to świetne wrażenie premium. Może nie ekran na szkło, ale wiecie, o co chodzi. Jednocześnie nie jest to typowym zagiętym ekranem. Jest to kapitalnie wykonany smartfon. Jedno ale dotyczy dźwięku, jaki wydaje optyka aparatu. Jest to efekt grzechotki i to naprawdę bardzo, bardzo słychać. Do tego stopnia, że początkowo można mieć wrażenie, że coś jest uszkodzone w środku, ale ten typ po prostu tak ma.
Xiaomi zrezygnowało ze szkła Gorilla Glass i tutaj możecie łapać się za głowę, pytając się, ale dlaczego i na co w ogóle zmienili Gorilla Glass? Otóż okazuje się, że to jest ich autorskie szkło i Xiaomi deklaruje, że jest 10 razy bardziej odporne na stłuczenia. Nie testowałem tego jakoś bardzo mocno, bo prawdopodobnie różnie z takimi deklaracjami bywa. Natomiast po moim egzemplarzu widzę, że rysy się go nie trzymają, więc to jest chyba najważniejsze.
Pod ekranem jest bardzo czuły skaner linii papilarnych z pomiarem tętna. Rozpoznawanie twarzy jest w 2D, ale jest piekielnie szybkie. Mając tę funkcję włączoną, tak naprawdę skanera linii papilarnych nie używałem, chyba że w dużej ciemności. Względem poprzednika zmienił się procesor na tegoroczną topową jednostkę Qualcomma. W Polsce mamy wariant 16 GB RAM i 512 GB pamięci na pliki, ale bez slotu na kartę pamięci. Pamięć jest za to w standardzie UFS 4.0. W teście Antutu uzyskałem 1 820 000 punktów, a Xiaomi 14 Ultra potrafi kontrolować temperatury. Jest to w sumie jeden z lepiej radzących sobie w ten sposób telefonów ze Snapdragonem 8 generacji trzeciej i za to należy się pochwała. Minus taki, że potrafi się bardzo nagrzać, wręcz jest parzący w teście wydajności i szczególnie te ramki zahaczające o tył są ciepłe. Niemniej na co dzień nie ma problemu z temperaturami i widać, że Xiaomi jest takie sprytnie zaprogramowane, żeby wyciskać absolutne maksimum z telefonu, gdy tylko wykryje pracę benchmarku. Ekran jest identyczny co w Xiaomi 13 Ultra z tą jedną różnicą w postaci lekko podciągniętej jasności maksymalnej.
Xiaomi teraz deklaruje 3000 nitów jasności maksymalnej zamiast 2600 nitów. Zmierzyłem 1900 nitów, także te deklaracje trochę się rozmijają.
Trochę. Także nie jest to w żaden sposób najjaśniejszy ekran na rynku.
Wyświetlacz LTPO AMOLED o podwyższonej rozdzielczości, ale możecie sobie wymusić w ustawieniach Full HD+. Z tym nie ma problemu, żeby oszczędzać baterię. Taką dowolność i prawo wyboru bardzo, bardzo szanuję w smartfonach. Jest na bogato, ale też i z rozsądkiem. Jest to w ogóle jakiś specjalny ekran C8, cokolwiek to znaczy, wyprodukowany na zamówienie Xiaomi. Producent jakoś tego tematu nie rozszerza, więc pozostawiam tę sprawę, bo nawet nie mam jak tego sprawdzić, co się za tym kryje. Używam 14 Ultra w trybie oryginalny kolor Pro i jest on moim zdaniem świetnym kompromisem między tym, co daje nam AMOLED, a naturalnymi odcieniami.
Poza tym, mając tablet, telewizor i właśnie tego smartfona Xiaomi, możemy sobie skalibrować barwy tak, aby na wszystkich ekranach wyglądały dokładnie tak samo.
Są też dostępne kolory adaptacyjne dostosowujące balans bieli do panujących warunków. Adaptacja ekranu, jeżeli chodzi o odświeżanie, działa tak jak ekran LTPO ma w zwyczaju, z tym, że statyczny obraz powoduje zejście nie do 1 Hz, a do 10 Hz.
Ekran, mimo że nie jest najjaśniejszy na rynku, to uważam go całościowo za topkę smartfonową.
Chyba najmniej sensu jest poświęcać uwagi systemowi. Mamy HyperOS-a, bazującego oczywiście na Androidzie 14. Rozczarowujące jest wsparcie dla tego modelu, bo zaledwie 4 duże aktualizacje producent przewiduje i 5 lat wsparcia zabezpieczeń. Dla tak drogich flagowców konkurencja serwuje i 7 dużych aktualizacji, także dla tego jedynego w swoim rodzaju smartfona Xiaomi powinno stworzyć inną, lepszą politykę aktualizacji. Interfejs działa sprawnie, szybko, nie wyświetlają mi się reklamy, a sama szata graficzna nie zmieniła się od dawien dawna. Za to poruszę tutaj temat apki aparatu, która jest genialnie zaprojektowana. Pomimo mnogości funkcji nie czuję się tym zatłoczony, zakłopotany i wszystko jest zawsze pod ręką. Chcę zrobić portret w nocy, proszę bardzo, odpala się tryb nocny dla portretu, jest osobny przycisk do kontroli ekspozycji, żeby nie klikać na ekran, a potem wraz z punktem ostrości zmienia nam się przypadkowo ekspozycja. Ten problem tutaj przez takie zagranie nie występuje. No nie pamiętam, kiedy tak dobrze mi się jakimkolwiek telefonem fotografowało. Dodam jeszcze, że nie ma żadnych lagów w apce aparatu, a takie minimalne chochliki konkurencji czasami się zdarzają. Xiaomi coś tam romansuje z AI, w galerii jest fajne rozszerzanie obrazu z dosztukowywaniem. W Samsungach jest to dostępne tylko dla obracania obrazu. Tutaj Xiaomi poszło krok dalej i do tego moim zdaniem jest to praktyczniejsze.
Trochę więcej oczekiwałem po baterii, ale z drugiej strony no ma tutaj co żreć prąd.
5000 mAh, czyli klasyk, ale umówmy się, jest to sprzęt, który co chwilę będzie miał włączony aparat, wysoką jasność ekranu przez to, więc realnie jeden dzień na pojedynczym ładowaniu to maks. Uzyskiwałem około 4, no może w porywach 4,5 godziny pracy na ekranie, więc patrząc na to, że flagowce już potrafią coś więcej zaoferować niż ten jeden dzień pracy, No to trochę rozczaro ze strony Xiaomi. Mamy do uzupełnienia energii 90W ładowanie kablowe. Pełne ładowanie zajmuje 35 minut, natomiast przypominam, że dużo tańsze Xiaomi potrafią mieć znacznie mocniejsze ładowanie. Trochę niesmak pozostaje, ale pewnie po prostu nie udało się znaleźć wystarczająco miejsca w obudowie, żeby zakombinować z wyższą mocą. Poprawiło Xiaomi za to ładowanie indukcyjne i teraz wynosi ono 80 W. Jest też 10W ładowanie zwrotne. Xiaomi jakiś czas temu odblokowało dla Europy komunikację między swoimi urządzeniami. Zatem możemy kopiować tekst na jednym urządzeniu i wklejać go na drugim. Jest współdzielenie powiadomień między urządzeniami. Jest też możliwość interakcji z ekranem głównym smartfona z poziomu innego urządzenia, jakim jest na przykład laptop. Standardowo jest 5G, NFC, podczerwień do sterowania innymi urządzeniami. Android Auto działało mi bez zarzutu.
Jakość rozmów jest bardzo dobra, nie mogę na to psioczyć, ale za to muszę ponarzekać na to, że flagowiec za te pieniądze nie ma eSIM-u. To trudno mi wytłumaczyć i w jakikolwiek sposób obronić, bo tego się nie da obronić.
Łatwo jest stłumić główny głośnik multimedialny, a ten drugi na szczycie smartfona gra bardzo płasko i ten dźwięk nie jest odpowiednio zbalansowany. Okej, zestaw ten gra głośno i czysto przy tym, ale moja wyobraźnia muzyczna podpowiada nieco więcej, widząc cenę tego sprzętu. Na słuchawkach jest świetnie, szczególnie tych Bluetooth. Nie wiem, co Xiaomi zrobiło, ale niezależnie jakie słuchawki do niego podpiąłem, to dźwięk był znacznie bogatszy niż w przypadku pozostałych smartfonów. Mam wrażenie, że w tym roku Xiaomi 14 Ultra jest tym, co chciało mieć Huawei w swojej Purze 70 Ultra, a Samsung w S24 Ultra. Po tym jak Samsung zrezygnował z dziesięciokrotnego zoomu optycznego, to pozwolił się dogonić konkurencji. Do Xiaomi wracając. Aparat główny ma 50 megapikseli z sensorem Lytia 900, który znajdziecie jeszcze w Vivo X100 Ultra czy Oppo Find X7 Ultra, czyli takie fotosmartfony z prawdziwego zdarzenia. Jest on optycznie stabilizowany tak samo jak 50-megapikselowy teleobiektyw z zoomem 3,2 oraz drugi teleobiektyw, tym razem peryskopowy o takiej samej rozdzielczości, ale z pięciokrotnym zoomem optycznym. Pierwszy teleobiektyw ostrzy od 10 cm, drugi od 30, a to ważne, bo służą one również do makro. Czwarty obiektyw ma również 50 megapikseli i jest on szerokim kątem. Dodam, że główny sensor to jednocelowa matryca i ma zmienną przysłonę między 1,63 a 4,0 i to nie tak jak w Huawei skokowo między kilkoma wartościami, tylko płynnie. Robi to wrażenie, przyznaję. Do tego mamy filtr światła czerwonego, powłokę antyodblaskową, a fotografia wspierana przez silniki AI pracuje w zakresie wyrównania jasności tonów kolorów przy fotografii RAW oraz wspiera bokeh optyczny przy fotografii portretowej, tworząc taką jakby rekonstrukcję prawdziwych retuszystów, tam majstrujących przy efekcie rozmycia tła.
Xiaomi dalej współpracuje z Leicą i mamy dwa tryby, czyli autentyczny i jaskrawy. Autentyczny nakłada lekką winietę, choć nie zawsze na fotografię i ma kapitalny kolor do przyrody, krajobrazów. Norweskie widoczki w tym trybie wychodzą absolutnie genialnie. Xiaomi nie przeostrza zdjęć, rejestruje dużo szczegółów, ma bardzo celny i mięciutki bokeh, ale po zoomie, szerokim kącie i w nocy. Poznacie prawdziwego mistrza fotografii, więc sprawdźmy to teraz. Do dziesięciokrotnego zoomu jest tak naprawdę konstans. Komunikacja między obiektywami jest rewelacyjna, zoom 3,2 jak i pięciokrotność jest praktycznie nie do odróżnienia względem tego, co oferuje główny aparat. Bardzo ostro, świetnie kontrolowane są szumy, prześwietlenia praktycznie się nie zdarzają, kolory i balans bieli są spójne, naprawdę mi to imponuje. Dziesięciokrotny zoom jest hybrydowy, bo powstaje z peryskopowego teleobiektywu i bardzo mu blisko do poziomu pięciokrotnego przybliżenia. Powyżej tego widać już, że jest większa presja na usuwanie artefaktów, jest większe wygładzanie, ale sztuczna inteligencja naprawdę smacznie sobie z tym radzi. 30-krotny zoom dalej bez problemu można gdzieś wykorzystywać, a nawet przy 60-krotnym zoomie, o ile fotografujemy w dobrym świetle, jest potencjał. Brak wyboru boli przy charakterze zdjęć nocnych. Xiaomi przyjęło jako ideę robienia zdjęć nocnych, które prezentują noc, więc nie ma w tych fotkach spiny o rozjaśnianie kadrów. Oddać trzeba Xiaomi, że gdy fotografujemy w całkowitym mroku, to wtedy wyciągnie owszem światło na zdjęciach, ale generalnie pozostawia dużo cieni na fotkach. Jednym to się będzie podobać, drugim niekoniecznie. Pochwała, że w nocy korzysta z teleobiektywów i tutaj po przyjrzeniu się zobaczymy lekkie rozmazanie, jakby poruszenie, co powtarza się na wielu zdjęciach. Duża czułość matrycy głównej pozwala bez problemu rejestrować gwiazdy, a mamy nawet bardzo zmyślny tryb superksiężyc. Wiadomo, jest to w pewien sposób makietowane, ale daje szansę na zarejestrowanie w kadrze czegoś więcej niż tylko naszego naturalnego satelity, w odróżnieniu od całej konkurencji. Wszyscy producenci narzucają stosowanie w fotografii sztucznej inteligencji, a nie każdy może tego chcieć. Xiaomi przy większych zoomach prezentuje ikonkę AI, która pozwala na wyłączenie poprawienia zdjęć sztuczną inteligencją i to kolejna mądra decyzja Chińczyków, bo przykładowo w Huawei Pura 70 Ultra telefon potrafi sobie coś nagle, tak powiedzmy kolokwialnie, z dupy dorysować. Tutaj na szczęście tego nie ma, a nawet gdyby się pojawiało w jakiejś aktualizacji, to możemy sobie to wyłączyć. Xiaomi ma swój tryb rejestrowania ruchu, co na ogół jest super do dzieci, piesków, ale do systemów z Honora Magic 6 Pro jednak daleko. Za pomocą teleobiektywów możemy zrobić bardzo dobrze wyglądające makro. Jestem nawet bardziej zwolennikiem tego typu makro niż przy pomocy szerokiego kąta. Nie zasłaniamy dzięki temu światła telefonem. Tryb Pro jest wyśmienity, korzystam z niego i zabawa jest przednia, tyle mogę powiedzieć.
Aparat do selfie ma 32 megapiksele i ponownie jest on kocurem. Topka pod względem ilości rejestrowanych szczegółów. Pracuje sprawnie HDR-em, ale bez żadnego sztucznego efektu. Jest duża naturalność na tych zdjęciach, nawet jeżeli mówimy o portretach i efekcie bokeh. Filmy na 4K są nieprawdopodobnie ostre i bogate w rejestrowane elementy. Ciut, ciut szumu widać za dnia, ale jak dorzucimy bardzo dobrą stabilizację również na teleobiektywach, to ten szum schodzi nam na drugi plan. Za to nie ma szumu dużo na filmach nocnych, ale zasada jest taka, że w nocy lepiej nie chodzić i nagrywać, bo gubi się ekspozycja, ostrość i nieprzyjemnie to wygląda. Statyczne nocne filmy są sztosem, ale w ruchu już niekoniecznie. Zoom za dnia do pięciokrotności jest bezbłędny, absolutnie świetny. Bardzo mocno się psuje na czymkolwiek powyżej pięciokrotności. Brakuje mi dla filmów jakiegoś sensownego trybu bokeh. Nad tym Xiaomi powinno popracować, bo Samsung i Apple pod tym względem są daleko, daleko z przodu.
Gdyby ktoś mi powiedział, nie wiem, 2 lata temu, że Xiaomi może być najlepszym fotograficznym smartfonem na rynku, no to bym się zdziwił i prawdopodobnie sięgnął po alkomat, pytając się tej osoby, ile przysposobiła sobie takiego szlachetnego trunku, bo było to raczej niemożliwe. W tym momencie Xiaomi 14 Ultra wyskakuje moim zdaniem na prowadzenie, albo jest po prostu bardzo blisko tego pierwszego miejsca, a na pewno Xiaomi zrobiło największy progres fotograficzny. Chciałbym, żeby trochę inaczej wyglądał tryb nocny w tym smartfonie, może w kolejnych generacjach to się zmieni, a my dostaniemy wybór, jaki rodzaj zdjęć chcemy, żeby ten telefon robił. Tak czy inaczej, to jest naprawdę moja duża niespodzianka w tym roku. Niestety, Xiaomi nie pomaga sobie w sprzedaży tego smartfona, bo on jest zdecydowanie droższy niż konkurencja z dopiskiem Ultra i właśnie cena jest hamulcem dla Xiaomi. Tyle z mojej strony, zapraszam Was na kolejne odcinki, które niebawem na kanale będą. Cześć i do zobaczenia.